Cześć, witajcie, z tej strony Kuba, witam Was w odcinku, w którym oprowadzę Was po wszystkich trasach na Hugonie. Gdyby ktoś nie wiedział, Hugon jest miejscówką znajdującą się na granicy Chorzowa Batorego oraz Świętochłowic. Pineskę do lokalizacji tej miejscóweczki będziecie mieli w opisie w Google Maps. Może coś tak szybko o Hugonie. Hugon jest miejscówką dla osób, które już coś potrafią i dla osób, które jeżdżą z kaskiem. Osoby bez kasku są tutaj średnio mile widziane. Osoby, które chcą zacząć swoją przygodę, niech sobie pojeżdżą do Parku Śląskiego i nauczą się tam podstaw i niech zaczną przejeżdżać sobie na Hugon. Na Hugonie w zasadzie mamy trzy główne trasy, plus step upy, plus jednego większego dropa. Trasy między sobą się łączą, więc można na przykład jeździć sobie je w różnych konfiguracjach. Trasa, którą teraz pojadę, jest trasą główną, nazywa się ADHD, znajduje się na niej kilka hopeczek, jeden step down i w zasadzie to tyle. Dobra, więc jedziemy, nie gadamy. Kurczę, źle dobrałem przełożenia, więc mam nadzieję, że będę miał dobrą prędkość. O kurwa, to mi nie wyszło. No, w każdym razie to jest hopa, z którą zawsze mam problem z napędzeniem się i tam jest jeszcze jedna hopa bez lądowania. Traskę trzeba dokończyć. Ja mam zawsze problem z tym, bo ta trasa ogólnie była nieużywana przez jakiś czas i po prostu zaczęliśmy po niej jeździć bez renowacji jej. I jest tutaj taki problem, że po step downie jest duża prędkość. I to jest takie małe coś, nie wiem, czy zwrócicie na to uwagę, i to podbija. I to wybija trochę za daleko na tą bandę, że ląduje się w tej bandzie, jak się nie da po heblach. I ja mam ten problem, że jak daję po heblach, to potem nie mam prędkości na tamtą hopkę i robię tam niedoloty, więc albo wybieram jedno, albo drugie. Teraz się stwierdziłem, że zaryzykuję. Dobra, teraz polecimy sobie B-line'a, że trasę z bandami. Oraz pokażę Wam zaraz trasę A-line'a. A-line jest trasą, która miała już swoje lata i ostatnio po prostu odnowiliśmy. Leciałem ją raz i powiem Wam, że na razie na niej nie zamierzam lecieć, ponieważ jest tam jedno drzewo na pierwszej hopce, na które bardzo ciągnie po lewej i mam ten problem z tym, że ląduję strasznie blisko tego drzewa. Więc na razie po prostu tej trasy się boję z powodu tego drzewa i nie będę jej na razie latał. Ale za to Wam pokażę po prostu filmik, jak kolega leci tą trasę.
Ogólnie możecie napisać, czy chcielibyście na kanale zobaczyć bike check mojego KTM-a, ponieważ tego jeszcze nie było na kanale. KTM-a mam jakoś od tak pod koniec wakacji go w zasadzie kupiłem, w zasadzie złożyłem, więc odcinka z tego jeszcze nie widzieliście. Teraz wam tak jeszcze coś szybko powiem o step upie, co uważam, że jest ważne. Jeżeli będziecie chcieli go lecieć, to pamiętajcie, żeby po skoczeniu step downa dać lekko po heblach. Wszyscy mówią, żeby zrobić jeden raz tak, lecz ja czasami robię nawet dwa lub trzy takie razy. Jak tego nie zrobicie, to jest to więcej niż pewne, że polecicie na flat i nie na płaski flat, tylko na wzniesienie. Więc radzę tak zrobić, ponieważ ja miałem okazję to przeżyć, kiedy leciałem to po raz pierwszy i doświadczenia nie są przyjemne, ponieważ amortyzator po tym zdarzeniu się uszkodził. Dobra, więc teraz sobie polecimy step downa, a za nim step upa.
Jebać stare baby!